Culineo, smak Indii curry, ryż z warzywami. Ciekawi mnie ten ryż, dlatego to specjalnie wziąłem. Tutaj mamy skalę Nutri-Score, nie najlepsza, bo C. Sposób przygotowania: zalać wrzątkiem, odczekać siedem minut. Ryż w sosie curry w stylu indyjskim. Ciekawe, jak to smakuje. Tak to curry wygląda w środku. Ostatnio jak dolałem do puree wody pod tą kreskę, która jest tu zaznaczona, było po prostu za mało. Na pewno zdrowe to nie jest, ciekawe, czy będzie dobre. Właśnie zagotowała się woda, więc zalewamy i dokładnie mieszamy.
I to jest ramen.
Zalewamy.
I to jest zupka chińska.
I to jest ryż India curry. India curry, India curry, nie żadne curry.
I zupka chińska.
Nalaliśmy po wrąbek, patrzę, czy po wrąbek. No ciekawe jest te siedem minut.
Ej, ja miałem być.
Dobra, zobaczymy.
Ja chcę zupkę chińską.
Wiem. No to próbujemy. I co tu powiedzieć na ten temat? Czy przypomina to w smaku indyjskie curry? Culineo za dwa pięćdziesiąt? Chyba nie. Ale nie jest to taka typowa zupka chińska. Kosztuje to dwa pięćdziesiąt, więc moim zdaniem że się opłaca. Nie jest to na pewno zdrowe, więc jeśli chodzi o to, to nie można polecić, gdyż zdrowe to na pewno nie jest. Ale ciekawi mnie ten ryż. Ryż jest miękki,
No, poszła nam się.
trochę taka gumiasta, ale ogólnie polecam. Więc Culineo curry, ryż z warzywami. Ogólnie polecam.
Robisz mi tą zupkę chińską?
Culineo za dwa pięćdziesiąt, curry, ryż z warzywami. Ogólnie rzecz biorąc polecam. Chcesz spróbować, Kamilu?
No.
Trochę prawdziwej chemii?
O Jezu, no.
Sztuczne żarcie.
A ja dla Kamila nawet nie mam żadnych krótkich spodenek.
I co? Jak oceniasz?
Ja tak oceniam, bo ja nie lubię warzyw.
Ryż trochę.
To ja za bardzo oceniam.
Ale spoko, jak mam się pocieszyć, to tylko poniedziałek, potem jak do dwunastu stopni i na, na Panieńskiej też ma być dwanaście, bo chłodniej
Ryż mięciutki, taki trochę gumiasty.
No właśnie.
padać.
Warzywa trochę jakby jakieś dziwno twarde były jeszcze.
Przejdź.
Tak. No bo się zagotowały.
Ale ogólnie raczej jest dobre. Myślę, że danie za dwa pięćdziesiąt się nadaje.
Przejdź, Boże, dam, Kamil, nie pytłaj się już, proszę.
A ja, a, a ja, a ja teraz mam ocenę. Moja opinia siedem na dziesięć. No.
siedem na dziesięć. Mhm, dobrze. Dziękujemy i do usłyszenia.
siedem na dziesięć. siedem na dziesięć po twarde warzywa.
Twarde warzywa nie, są miękkie warzywa.
To są chrupiące.